Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak włączyć lub wyłączyć skróty przycisku zasilania w Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć. Dobrze, więc najpierw musimy przejść do ustawień, a tutaj przewiń w dół trochę, aż znajdziesz funkcje zaawansowane. I tak, wybierz przycisk boczny i jak widać, przycisk boczny jest tutaj. Możemy dostosować te opcje, na przykład możemy włączyć lub wyłączyć opcję podwójnego naciśnięcia lub jeśli chcemy na przykład um, otworzyć nasz aparat lub latarkę, latarkę, cokolwiek i po prostu naciśnij opcję i wybierz aplikację. U aplikacja, która zostanie otwarta przy użyciu podwójnego naciśnięcia, lub wyłącz opcję, cokolwiek wolisz. Aby ustawić funkcję długiego naciśnięcia, po prostu naciśnij opcję długiego naciśnięcia i wybierz menu wyłącz, jeśli chcesz wyłączyć funkcję długiego naciśnięcia. Więc jeśli uważasz, że ten film był pomocny, zostaw lajka, zasubskrybuj i dzięki za oglądanie.